Dzień dobry. Dziś jadę do mojego ulubionego prawie miasta w Polsce, czyli do Wrocławia, a w tej chwili mam godzinę czwartą z rana. Zaczynamy podróż od samochodu. A teraz krótki spacer na dworzec zachodni e, ze wschodem słońca w tle. Wrocław zajmuje u mnie drugie miejsce pod względem najbardziej zajebistych miast w Polsce. Na miejscu pierwszym ciągle jest niesamowita i przepiękna Białowieża, gdzie cisza i spokój panują dzień cały. No to pociąg się spóźnił i zostało mi trzydzieści pięć minut do spotkania. Nie byłoby w tym nic złego, ale spotkanie jest bardzo daleko stąd. Czekam na ciebie, Uber. Czekam na ciebie. No i na miejscu pierwsze spotkanie czas zacząć. Spotkanie jest o dziesiątej, mamy godzinę dziewiątą pięćdziesiąt jeden, czyli na czas. Uber i P K P nie zawodzi. Trochę się spóźnia, ale nie zawodzi. Spotkanie było tyle ciekawe, że na spotkaniu e, oprócz paru osób technicznych było parę osób biznesowych. I po raz kolejny sprawdziła się zasada, że do ludzi z biznesu nie mówimy trzyliterowymi skrótami, czyli nie używamy słów I P, D R M, T C P. To nie są rzeczy, o których tu chcemy słyszeć. Tu chcemy słyszeć o korzyściach biznesowych. I pokierowaliśmy rozmowę w, ten, w tą stronę i było bardzo, bardzo pozytywnie. Ruszamy z projektem już niedługo, mam nadzieję. Spotkanie numer dwa. Boom, drugie spotkanie bardzo udane. Czas na spotkanie numer trzy. Trzecie spotkanie zakończone, czas na pociąg. Boom! Po raz pierwszy we Wrocławiu byłem w tamtym roku. W tamtym roku po raz pierwszy byłem we Wrocławiu. I po prostu zakochałem się w tym mieście. Wow, jest niesamowite. Akurat przyjechałem tutaj, żeby przebiec półmaraton. Nocny półmaraton. Był to maraton, półmaraton organizowany podczas Dnia Mostów bodajże i wszystkie mosty we Wrocławiu były w jakiś sposób podświetlone, były tam jakieś imprezy. Po prostu bieganie w takim miejscu było niesamowite, niesamowite. Kurczę, jest tyle jeszcze miejsc w Polsce, w których nie byłem, tyle wspaniałych miast. Chyba sobie dodam do listy zwiedzanie Polski i zwiedzę te wszystkie fajne miasta i wioski. A tymczasem deszczyk pada i wracamy do Warszawy. Nawet nie czuję, jak próbuję rymować. Wracamy do Warszawy.